Jesteśmy w wykonywaniu strasznego questa.
O, może
Mamy przejść przez ten tunel, przez ten tunel odkupienia i mamy za zaliczyć questa, pokonać bossa i przejść.
Mam, mogę. Chodźcie, najpierw pokażę ten tunel z tej strony.
I... A no właśnie, tutaj stąd idziemy, uciekając przed większym, przed wielkim, nikczemnym tym lordem Re Reganem Maćkusem, który tak naprawdę jest, no, no jest nikczemny i trzeba iść dalej. Trzeba przejść przez ten tunel zagłady i trzeba zaznać odkupienia.
Okej.
Tylko uważajcie, bo respawn tutaj nie ma. Nie, nie, nie jesteśmy jak Jezus. Bo Jezus nie żyje. I, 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 idziemy dalej.
Pociąg może mieć respa, tak jak przed chwilą.
To jest wspomniany boss. Tylko bossa sposób będzie łatwo uniknąć.
Tak, to jest właśnie boss.
No. Idziemy. Co się dzieje? Co się dzieje?
Ciekawe, jakieś skarby krywają się w tego tunelu.
Może, może coś znajdziemy, może jakąś znajdźkę kuszę, kuszę sprawiedliwości. Co tu będzie? Co tu będzie?
Rozglądajcie się, tu mogą być cenne składniki alchemiczne.
Dokładnie. Kamień, kamień z, z kamienia.
Ło.
Super, super rzecz. Idziemy dalej.
Dobra. Na szczęście...
Widzę, że twoja, widzę, że twoja
Jakieś...
Jak się ta, co się ta lokacja nazywała?
pochodnia działa, działa cuda. Nie wiem, ale tam
Wąwóz śmierci.
Widzę światełko w tunelu.
nie, to się... Czy, czyżby to pociąg? Czyżby to nasz boss? Uwa- trzeba uważać. Kontynuujmy zabawę. Po zabiciu Maćkusa teraz nic nam nie, nie, nic nam nie grozi, nic. Reganus nie żyje. Może mieć swoich popleczników, tak zwanych Artur Shadowów, że tak powiem. I, i, i trzeba kontynuować naszą wy, wyprawę w nieznane. Jak, jak sprawuje się pochodnia w Środobusie?
Dobrze, spróbuję.
Bardzo dobrze. Znalazłeś coś wartego skolekcjonowania?
Ja znalazłem rzadkie, ja znalazłem rzadki składnik do kraftingu.
Dobrze, ja tutaj znalazłem liść z jakiegoś drzewa. Bardzo fajnego drzewa na pewno. Bo wszystkie drzewa są fajne w naszym kochanym kraju. Dokładnie.
Zbliżamy się do światełka w tunelu.
Jest, jest most, jest most. Most brawury tak zwany. Koniec Carter z policji, jak to mówią.
Dobrze, fajnie.
Mieszkańcy pewnej subkultury. Mieszkańcy? Niech będzie. Zaraz quest zostanie wykonany. To jest... Czy to rura, czy to magiczny wąż, czy to poplecznik Reganusa Maciusa. I teraz takie pytanie. Straszne pytanie. Nie, wychodzimy. Wychodzimy, zaraz wygrywamy. Wygraliśmy. Wygraliśmy grę teraz. Teraz symboliczne przybicie mojej buławy. Hop, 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 wygraliśmy. Wow, opadła.
Jest, jest jakiś lód.
Więc wygraliśmy dwa razy. Dziękuję za uwagę.